Siemanko, z tej strony D czterdzieści dwa i dzisiaj wam pokażę, jak dodać Minecrafta na Steam. Większość moich znajomych robi to tak, że klika w dodaj grę, dodaj grę spoza Steam i wybiera z tej listy Minecrafta. Niestety to tak nie działa i trzeba to zrobić w, w bardziej skomplikowany sposób. Klikam przeglądaj, mój komputer, dysk lokalny C, tutaj program files, Java i najnowszą Java. Klikam w bin i Java W. Java W. Nie wiem, jak to się wymawia. Dodaj wybrane programy. I mamy tutaj już coś, przez co będziemy włączać naszego Minecrafta. Klikamy w właściwości. Zmieniamy nazwę na Minecraft i możemy również zmienić ikonkę. Ja na razie nie będę zmieniał tej, ja nie będę zmieniał tej ikonki, żeby nie tracić czasu. Teraz kolejne, co musimy zrobić. Zrobić koniecznie skrót do z naszego launchera. Na skrót kliknąć właściwości i skopiować ścieżkę. Ważne jest to, żeby właśnie skopiować to, gdyż skrót zawiera prawidłową ścieżkę do głównego pliku. No, bez skopiowania klikamy OK. I już w Java właściwości bierzemy spację, spację, kreseczkę, jar, spację i wklejamy. Możemy zamknąć i spokojnie odpalić naszego Minecrafta. Login. Jak widzicie, wszystko powinno działać. Gdy wejdziemy w naszą listę znajomych, od razu pojawi się nam, że w grze spoza Steam Minecraft. Również podczas gry możemy wejść na przykład na internet, żeby sprawdzić jakieś potrzebne receptury, na przykład do jakiegoś craftingu czy coś. Według mnie to bardzo umożliwi, ułatwi grę. No, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Łapkujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Narka i cześć!